Z Ewangelii Świętego Łukasza. A gdy nadeszła pora, zajął miejsce u stołu i apostołowie z nim. Wtedy rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć Paschę z wami, zanim będę cierpiał. Albowiem powiadam wam, już jej spożywać nie będę, aż się spełni w Królestwie Bożym. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie rzekł: weźcie go i podzielcie między siebie, albowiem powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż przyjdzie Królestwo Boże. Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana.
Sakrament Eucharystii ma swoje źródło w wieczerzy paschalnej, którą odbył Pan Jezus przed swoją męką. Na Paschę Izraelici jedli baranka z gorzkimi ziołami i niekwaszonym chlebem. Ta uczta była święta. Jej ceremonia była według ścisłego przepisu, który podał Mojżesz jako nakaz od Boga. Zwykła czynność, jedzenie, nabrała nowego znaczenia. Poszczególne elementy tej uczty przypominały różne przejawy rzeczywistości wyjścia Izraelitów z niewoli egipskiej. Gorycz życia niewolnika egipskiego, pośpiech ucieczki, czy ofiara z baranka, którego krwią oznaczono odrzwia i progi domów, aby ocalić od anioła śmierci. Ponieważ to wyjście było wielkim cudem, przez które Bóg uwolnił swój lud z niewoli, dlatego Izraelici mieli obowiązek corocznie je wspominać. Tamto wydarzenie stanowiło fundament ich wiary. Bóg objawiał się jako wybawiciel z niewoli. Zmiana zwykłego posiłku w świętą ucztę dokonała się poprzez słowo, które Bóg skierował do Mojżesza. Według tego wzoru Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy zmienia swoim słowem istotę chleba i wina w swoje ciało i krew.
Wspomnę teraz trzech z wielkich ojców Kościoła, którzy wypowiadali się na temat realnej obecności Chrystusa w Eucharystii. Pierwszym jest wielki obrońca czystości wiary przed arianizmem, święty Atanazy Aleksandryjski. Wielokrotnie wypędzany ze stolicy biskupiej i na nowo przywracany, żył miłością do Chrystusa i jego ludu. Oto jak tłumaczył konsekrację eucharystyczną. Zobaczysz lewitów niosących chleby oraz kielich wina i składających je na ołtarzu. Dopóki jednak nie wygłosi się nad nimi modlitw i wezwań, dopóty nie ma tam nic innego jak tylko chleb i kielich. Kiedy zaś zostaną nad nimi wygłoszone wielkie i cudowne modlitwy, wtedy chleb staje się ciałem, a kielich krwią Pana naszego Jezusa Chrystusa. Z kolei wielki święty Augustyn wiek później nauczał: chleb ten, który widzicie na ołtarzu, poświęcony Słowem Bożym, jest ciałem Chrystusa. W ten sposób chciał nam Chrystus Pan dać ciało swe i krew swoją, którą wylał za nas na odpuszczenie grzechów. Trzecim jest święty Hilary z Poitiers z Francji. Jako wybitny teolog i pasterz bronił także świętego Atanazego przed oskarżeniami cesarza Konstancjusza, za co ten skazał go na kilkuletnie wygnanie do Frygii. Hilary, zaprawiony w dysputach teologicznych, radykalnie wypowiadał się na temat prawdziwości Eucharystii. Nauczał tak: co do prawdziwości ciała i krwi nie ma miejsca na dyskusję, bowiem obecnie, co wynika ze słów samego Pana naszego i w co wierzymy, są prawdziwym ciałem i prawdziwą krwią. I pierwiastki te sprawiają, że po ich spożyciu jesteśmy w Chrystusie, a Chrystus jest w nas. Co zaś się tyczy skutków przyjmowania Chrystusa w Komunii Świętej, to przypomnijmy nauczanie świętego Ireneusza z II wieku. Urodził się on w Smyrnie na terenie dzisiejszej Turcji. Był uczniem ojca apostolskiego Polikarpa. Natomiast biskupem został w Vienne, a później w oddalonym 30 kilometrów Lyonie we Francji. Ten doktor Kościoła nauczał: Podobnie bowiem jak chleb, który jest owocem ziemi, gdy staje się przemieniony mocą Boga, nie jest już chlebem powszednim, lecz Eucharystią, składającą się z dwóch rzeczywistości, mianowicie ziemskiej i niebieskiej, tak też i nasze ciała, gdy przyjmują Eucharystię, nie podlegają już zniszczeniu, ale mają nadzieję na zmartwychwstanie do wieczności. Moi kochani, trzeba nam nieustannie odkrywać w świętej hostii tego, który się tam ukrywa. Zapoznajmy się na koniec z wnioskiem teologicznym, który wysunął święty Jan Maria Vianney z legendy o świętym Aleksym, w której odkrył przypowieść o Chrystusie ukrytym w Eucharystii. Święty Aleksy, rozdawszy swój majątek, żebrał niedaleko swego rodzinnego domu. Gdy matka świętego Aleksa rozpoznała wreszcie swego syna w żebraku, który od 30 lat mieszkał pod schodami rodzinnego domu, wykrzyknęła: Synu mój, dlaczego nie rozpoznałam cię wcześniej? Święty Jan Vianney nauczał: dusza, dopiero opuszczając ciało, rozpozna wreszcie tego, którego miała przez całe życie tak blisko w Eucharystii. A na widok pociech, piękna i bogactw, jakimi gardziła, wykrzyknie jak owa kobieta: O Jezu, życie moje, skarbie mój, miłości moja, dlaczego tak późno Cię poznaję? Święty Jan Vianney mówi, że w pełni będziemy mogli rozpoznać Chrystusa, którego przyjmowaliśmy w Komunii Świętej dopiero po śmierci. Mówi zaś o tym dlatego, byśmy już teraz się do tego poszukiwania Pana zmobilizowali. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Boże w Trójcy Świętej Jedyny, stajemy przed Tobą jako bracia i siostry, powołani przez Dziewicę Maryję, Matkę Miłosierdzia, do umiłowanej wspólnoty Bractwa Przedsiębiorców, aby szerzyć Królestwo Jezusa Chrystusa oraz chwałę Maryi. Jesteśmy przez Maryję całkowicie Tobie, Boże, oddani, aby tworzyć kulturę gospodarczą, opartą na pełnym rozwoju człowieka w duchu katolickim. Prosimy Cię, Boże, o mądrość w zarządzaniu Twoimi dobrami, zgodnie z Twoim prawem, w posłuszeństwie Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi. Ześlij ducha miłości braterskiej na wszystkich przedsiębiorców bractwa, abyśmy gorliwie wypełniając swoje powołanie w budowaniu wielkich dzieł Bożych, hojnie dbali o swoich bliźnich. Daj nam odwagę, abyśmy pracowali rzetelnie i uczciwie. Spraw, byśmy radowali się swoją ofiarną pracą wykonywaną na Twoją cześć. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Amen.
Matko Miłosierdzia, Królowo Bractwa Przedsiębiorców,
Módl się za nami.